Witam, moi drodzy, bardzo serdecznie. Kolejna filiżanka kawy z wróżką. Zapraszam do wysłuchania, także zaczynamy. Tu na froncie nic nie ma, oprócz pięknych róż. A jest tutaj jakiś mały znak. Zaraz sobie zobaczymy ten znak. Tu jest jakaś kropelka, moi drodzy, oczekiwanie na jakieś wydarzenie. Tutaj jest zawieszenie. Ktoś właśnie czeka na jakąś odpowiedź, na wydarzenia jakieś, tak. Tu jest osoba, która jest zawieszona. Bardzo dużo myśli, bardzo dużo takiej kreatywności, ja bym też powiedziała. O czymś myślicie. No właśnie, i tu jest ten znak zapytania. Można powiedzieć, że ktoś myśli, ale też jakaś wiadomość idzie do Was. I wiadomość, inicjał A, L tutaj się pokazuje. Taka osoba planuje się tutaj z Tobą skontaktować, kochana, albo też, moi drodzy, 25 to może być ważny dzień. 25. Tutaj tak jak gdyby oczekiwanie na jakieś rozmowy w uczuciach. Coś tak jak gdyby był zerwany kontakt, ktoś by chciał naprawić jakiś swój błąd, porozmawiać, wyjaśnić. No właśnie. 7 liczba. Dla kogoś szykuje się podróż, moi drodzy. 5, 55. Co tu jeszcze mamy? Jest, moi kochani, podpis. Podpis, który będzie ważny. Będziecie składać jakiś dokument znowu. Bardzo dużo, tak jak gdyby pieczątki tutaj ja widzę. Tutaj napis coś idzie, coś wzrośnie, tak jak gdyby do góry, tak? Tutaj przed wami otwiera się jakaś nowa możliwość, wzrost. A to ciekawe.
Otwarcie, bo tu jest tak jak gdyby po angielsku open, open, upper, czyli do góry coś idzie, coś wzrasta, coś się podniesie, coś się poprawi. Tu są możliwości. W każdej sferze to może być, tak? Bo tutaj możecie wzmocnić swoje życie uczuciowe, swoje serce, swoje zdrowie możecie wzmocnić, swoją miłość, także też możliwości kreatywności i tak dalej w życiu zawodowym. No dobrze, kochani, coś tam jednak widać w tych filiżankach. Tutaj myślę, moi drodzy, że zbliża się właśnie jakaś podróż, będziecie gdzieś wyruszać. Moi drodzy, tutaj jest dużo takich możliwości różnych, ale też dużo porozrzucanych cyfr różnych. Będziecie o coś walczyć, będziecie teraz coś na pewno załatwiać, naprawiać, poprawiać. To może być też i w waszym domu. Jakieś naprawy sprzętów, na przykład AGD albo kupno jakichś sprzętów AGD, naprawy, zmiana na lepsze, tak? Otrzymacie jakąś, nie wiem, albo dobrą promocję, albo jakąś propozycję, coś sobie kupicie, coś będzie dla Was bardzo korzystnego w tych zakupach. Dobrze, no jest tutaj, moi drodzy, okazja finansowa, która się pokazuje właśnie. Tak, też, moi drodzy, tutaj są tak jak gdyby dwoje dzieci bliźnięta. Albo będziecie mieć do czynienia z bliźniakami, jako bliźniętami, tak, albo z takim znakiem zodiaku. Może też być opieka właśnie nad dziećmi, nad jakimiś takimi młodymi osobami, bo tutaj widać takie, moi drodzy, buźki, takie twarze, małe dzieci. Małe dzieci. Też opady mi się wydaje, że będzie śnieg, bo tutaj tak jak gdyby ktoś lepił bałwana. Opady śniegu. I to już wczoraj właśnie też tak mówiłam. Dobrze, sprawy uczuciowe najważniejsze dla Was, dużo zastanawiania się nad przyszłością, nad możliwościami. Tak.
7 znowu. W się pojawił inicjał W, 7, ale też i V, F również, inicjał F, K, a tam było A oraz L. Tutaj też tak jak gdyby była liczba 95, 95 na dole. Też to może być ważny numer jakiejś sprawy, numer domu, jakaś historia, moi drodzy, która będzie się powtarzać, coś tutaj się będzie kopiować w waszym życiu. To mogą być właśnie, nie wiem, powtórka jakiejś sprawy, zakupy może. Będziecie kupować to, co tak jak gdyby kiedyś mieliście, ale nie mogliście tego dostać. Coś takiego mi się tutaj tak wydaje, że coś, czego nie mogliście kupić, dostać, to teraz jak gdyby odkupicie z powrotem. Tutaj coś zdublowane, coś niekończące się, wydarzenie też jakieś. Albo jakaś rzecz niekończąca się. Co to może być? Coś chcecie, żeby było tak jak gdyby nie koniec jakiejś sytuacji, jakiejś sprawy, coś wam zależy, żebyście mieli, czego po prostu, co lubicie, no nie wiem. To są jakieś rzeczy takie materialne. Znak nieskończoności tutaj też widać właśnie, że zależy wam na takiej albo jakiejś rzeczy, albo sprawie, która się nie kończy, tak? Bo tak wam wygodnie. Albo chcecie na przykład przedłużenia jakiejś umowy. No dobrze. Siódemki i piątki. 77 również. Też poprawa, moi drodzy, finansów. Tutaj witanie się z kimś. Będziecie się z kimś witać, jakieś fajne sytuacje. Siódemki, moi drodzy, no też uważajcie na jakieś sprawy ukrywane. Też mogą się wyjawić jakieś tajemnice, bo tu są rozmowy, przywitanie, jak gdyby dwóch osób, rozmowy i przy tym wyjaśnienie tajemnic. Tak, tutaj się witacie. No dobrze, moi drodzy, ja myślę, że tutaj w tej filiżaneczce to ja już na razie nic nie zobaczę, przepraszam. Zobaczymy na talerzyku. Czy ja tu coś zobaczę przez te wzorki? Bo czasem powiem Wam, że tutaj to przeszkadza, jak jest Za dużo, moi drodzy, jakichś wzorów, jakichś kwiatów. Nie wiem, tu są jakieś zwierzęta, postacie. Możliwe, że pójdziecie i też jakieś, tak jak gdyby oświetlenie. Zwierzęta to może być jakiś park oświetlony. Ktoś coś może zwiedzać po ciemku, bo jest bardzo dużo światła tutaj. Albo też otrzymacie jakieś oświecenie. Też, moi drodzy, tutaj może być właśnie jakieś wyjaśnienie, oświecenie. Coś zobaczycie, jakąś sytuację, jakąś osobę w jakimś innym świetle. U. Inicjał się pokazał. Parasol, parasol. Potrzeba, moi drodzy, schronienia. Możliwe, że też potrzeba zadbania o swój, tak jak gdyby o swoją przyszłość. Będziecie może też myśleć nad przyszłością, nad zmianą czegoś, no nie wiem, o jakiejś pracy dodatkowej, o dodatkowym ubezpieczeniu. Tutaj też ja Wam powiem, że otrzymacie jakieś takie spełnienie marzeń. Tutaj jest jakieś marzenie spełnione. Coś się dobrego zadzieje. Jest miłość, a jeśli nie macie miłości, to miłość jest tak naprawdę w przedpokoju. Puka do Was. Miłość. Ktoś może się oświadczyć, zaręczyć. Bardzo istotne będą zwierzęta w najbliższym czasie. To może być właśnie zwierzęta i światło. I oświetlenie. To będzie bardzo istotne. Też możecie, moi drodzy, właśnie zwiedzać po ciemku jakiś zamek oświetlony. Coś takiego mi się tutaj pokazuje. No idzie lepsza przyszłość. Więcej, moi drodzy, wasze sprawy jakoś tutaj się zaczną rozwijać. Tu znowu 74 się pokazała liczba. V, inicjał.
No tak, także ja myślę, że też ogień będzie ważny. Albo ktoś rozpali w kominku, albo ktoś będzie coś robił, moi drodzy, tak naprawdę z ogniem, tak? Ognisko, ogień. Tutaj jest tak, tak jak gdyby to było ważne. Światła, zwierzęta i ogień teraz tutaj w tym spodeczku. No dobrze, zobaczmy sobie karty Sybilli, bo jest taka dosyć szczegółowa. Co dopowie nam do tego czytania dzisiaj? Zobaczymy sobie. Sybillę, Lenormand i może jeszcze jakąś talię jedną. Co dopowie? No tu, moi drodzy, jest miłość, ale też są sprawy przygotowania do jakiejś uroczystości. Tutaj, moi drodzy, też wydatki związane z domem, z uroczystością jakąś. Tutaj się z kimś pogodzicie we własnym domu. Taki miły czas. Będziecie mieć jakiegoś gościa. I też spóźnione tutaj jakieś dla Was są wiadomości, moi drodzy. I dużo obowiązków w domu. Dużo obowiązków, spotkania z kobietą, dużo obowiązków. Zaległa jakaś rozmowa, która się odbędzie u Was w domu z kobietą do miesiąca czasu. No dobrze, zaraz zobaczymy, co dalej. Zaległa rozmowa, którą trzeba będzie odbyć. Karty Lenormand. Zobaczmy, co tutaj dla Was, moi drodzy, do tego czytania. Idą rozmowy, ale też dużo plotek, zmiany koło Was, moi drodzy. Spotkania ze starszymi członkami, tak jak gdyby rodziny, jakieś sprawy, które się wyjaśnią korzystnie i tutaj będziecie wybierać, moi drodzy, jakieś wybory Was czekają jeszcze. No tu są sprawy do rozwiązania, tak? Sprawy do rozwiązania z przeszłości. Mogą być jakieś sprawy, w które trzeba włożyć troszeczkę wysiłku, swojej lojalności, cierpliwości. I to mogą być związane z jakąś umową, z jakąś sytuacją zawodową albo rodzinną. Tak, tutaj trzeba będzie porozmawiać i wyjaśnić. Idzie jakaś tajemnica, która się wyjaśni w rodzinie i idzie też jakaś umowa, moi drodzy, dokument do podpisania.
No dobrze, jako że tutaj mam te talie, to będę korzystać z tych, które mam. Zobaczmy jeszcze karty Kipera na koniec, bo już mi miga bateria, moi drodzy, ja tu widzę. Karty Kipera na koniec. Co radzą? Co karty radzą? Radzą, moi drodzy, karty, aby tak naprawdę uwierzyć w swoje powodzenie i szczęście i zacząć coś od nowa w życiu. Nie bać się tego. Czy to będzie związane, moi drodzy, z karierą, czy to będzie związane z waszym jakimś nowym pomysłem, który będziecie mieć, albo też wasze dziecko. Nie obawiać się. Tutaj oczekujecie zmiany, chcecie czegoś nowego i właśnie karty podpowiadają, że to będzie twój bardzo dobry pomysł. Także jeśli macie jakieś myśli, aby coś rozpocząć, to działajcie, bo karty przepowiadają bardzo dobry nowy początek, start i dobre finanse, dobre powodzenie w tym, co chcecie zacząć robić, działać. Także świetny przekaz, moi drodzy, na dzisiaj. Karty Kipera bardzo ładnie tutaj nam pokazały. Walczcie o swoje, to co tak naprawdę ma przyjść, niech przyjdzie. Ja Wam życzę bardzo serdecznie dużo powodzenia. Wszystkiego dobrego, kochani. Trzymajcie się, bo nie chcę, żeby właśnie ucięło mi filmu. I później ciężko to, moi drodzy, posklejać. Także pozdrawiam serdecznie. Tu jest bardzo dobry przekaz. Nowe początki, które mówią o powodzeniu i bardzo dobrych perspektywach na przyszłość. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.